Co się dzieje? I gdzie jest plak? <grym> Masz natychmiast mi odpowiedzieć! Gdy plak skotaklizmował swoje mirakulum, zerwał możliwość komunikowania się ze światem ludzi! Ja potrzebuję wszystkich mirakulów! Jak ma odzyskać pierścień nikwami? Musisz wszystko naprawić, rzucając szczęśliwym trafem i wypowiadając zaklęcie! Gdzie ten szczęśliwy traf? Rozkazuję ci odpowiedzieć! Oddałam go w ręce wszechświata! Jest tam, gdzie powinien być! Ale ja nie wiem, gdzie! Cześć, czwiki! Wszystko będzie dobrze! Kanka? Myślałem, że skończyłem z tobą. Twój sen się na razie nie ziścił, Monarcho. Nie posiadasz już żadnych mocy. Odebrałem ci kolczyki i Kwami. Chyba masz problem. Kwami użyły mocy samodzielnie. To zapoczątkowało ciąg zdarzeń, które zniszczą Paryż. I cały świat, jeśli nie zostanie wezwana Niezwykła Biedronka. A może to zrobić ten, kto ma szczęśliwy krak. Musisz mi oddać kolczyki i Kwami. Wtedy wszystko naprawię. Również pierścień czarnego kota, mam rację? Tak. W takim razie, bohaja! Nuru, <tryk> Tiki, połączcie się! Patrz, jak moje marzenie się spełnia! Niezwykły Pietro Larka! Gratulacje! Gratulacje! <tryk> Nie? Proszę Biedronko. Dzięki kamracie. Dzięki kropkuj. Niezwykła Biedronka! Hej, co Ha, nigdy nie będziesz tak potężna jak ja. Multiplikacja! Zmniejsz oh Zmniejszyk! W końcu przegrasz biedronko, To tylko kwestia czasu. Nie zawsze będziesz miała swoich pomocników.